Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Kursy tylko turystyczne, a może kolej wąskotorowa Raków-Rawa Biała zostanie włączona do regularnych przewozów pasażerskich. Na ten temat w specjalnie przygotowanej ankiecie wypowiedzą się mieszkańcy województwa łódzkiego. Wkrótce ankieterzy spotkają się z mieszkańcami gmin Rogów, Jeżów, Głuchów, Rawa Mazowiecka, Reknów oraz Białej Rawskiej. Jak podkreśla marszałek Grzegorz Schreiber, samorząd województwa od lat konsekwentnie buduje siatkę połączeń w ramach transportu zbiorowego w całym Łódzkiem. Chcemy, aby na mapie naszego województwa nie było miejscowości wykluczonych komunikacyjnie. Teraz będziemy sprawdzać, w jakim stopniu możemy w tym celu wykorzystać kolej rogowską, która dodatkowo jest jedną z atrakcji turystycznych naszego regionu. Dziesięciu najlepszych nauczycieli i dyrektorów szkół, dla których organem prowadzącym jest samorząd województwa łódzkiego, otrzymało nagrody finansowe i listy gratulacyjne od marszałka województwa łódzkiego. To podziękowanie za pracę wyjątkową, szczególnie w ostatnich latach.
To ze wszechmiar szczególny zawód, w którym trzeba być jednocześnie rzemieślnikiem, po to, by sumiennie, znojnie wykonywać pracę, która nie zawsze w danym momencie musi zachwycać. Ale trzeba być jednocześnie artystą, trzeba mieć wizję, trzeba być tym, który wyrasta ponad przeciętność.
Porządek i funkcjonalność to, zdaniem laureatów konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, recepta na sukces, ale przede wszystkim zapobieganie wypadkom. W tegorocznej dziewiętnastej edycji konkursu wzięło udział prawie sto gospodarstw z Łódzkiego, a najlepszym okazało się gospodarstwo państwa Rokickich z Białej Rawskiej.
To prawie dwudziesta edycja konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. No muszę powiedzieć, że przez te dwadzieścia lat ta nasza wieś stała się coraz bardziej nowoczesna. Również maszyny coraz mają więcej zabezpieczeń, co ułatwia pracę rolnikom w gospodarstwach rolnych, a również, co ważne, rolnicy wytwarzają coraz lepszą żywność, żeby konsument mógł ją spożywać.
Jezdnia była w fatalnym stanie, miała spękania i ubytki, w dodatku była bardzo wąska, co miało kolosalny wpływ na bezpieczeństwo. To już przeszłość. Kilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej numer czterysta pięćdziesiąt pomiędzy Wyszanowem i Lubczyną jest jak nowy. Remont właśnie się zakończył. Wartość wykonanych prac to prawie osiem i pół miliona złotych, z czego półtora miliona pochodzi ze środków rządowych. Warzywa, owoce, wędliny, jajka i miód prosto od rolnika. Wszystko zdrowe, naturalne, swojskie i lokalne. Bez pośredników, w każdą sobotę. Dla wystawców bezpłatne stoiska.
Na ryneczek marszałkowski przy ulicy Drewnowskiej w Łodzi zapraszamy od ósmej do czternastej, a na ryneczek wojewódzki przy porcie Łódź od godziny dziesiątej do piętnastej. Szczegóły na stronie lodzkie kropka p l.
Zapraszam serdecznie. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez sześć miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy. Promocja dostępna od pierwszego października. O szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie. Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy dziś wtorek, dwudziestego piątego października. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Remontu doczekała się ulica Rembowskiego. Obecnie trwają prace na odcinku ulicy od Cezaka do Spółdzielczej. Będzie nowy asfalt i chodniki. Prace prawdopodobnie zakończą się w grudniu.
Zaczął się remont na ulicy Rembowskiego, który obejmuje odcinek od ulicy pierwszego Maja do ulicy Spółdzielczej.
Wykonane z nawierzchni asfaltowej, z chodnikami, które będą remontowane w tym zakresie. Pierwsze prace odbywają się w wysokości właśnie pierwszego odcinka od Spółdzielczej do mniej więcej cmentarza i do ulicy Cezaka, po to, aby w tym okresie wzmożonego, wzmożonych utrudnień przyjazdu na, mieszkańców na cmentarze mogli oni spokojnie w tym czasie do nich podjechać. Chcemy zakończyć przed tym pierwszego listopada prace zasadnicze. Oczywiście wracamy do nich po, po tych ważnych dniach dla wszystkich Polaków.
Obecnie mogą pojawić się tam utrudnienia w ruchu, ale pamiętajmy, że prawdopodobnie w grudniu prace zostaną zakończone, dzięki czemu będziemy mogli korzystać z bezpiecznej jezdni i chodników.
Już za tydzień Święto Zmarłych. Przy okazji odwiedzenia grobów swoich bliskich można wesprzeć zbiórkę na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków organizowaną przez Towarzystwo Przyjaciół Zgierza. To już zgierska tradycja. Od dwa tysiące siódmego roku na terenie nekropolii organizowana jest kwesta na renowację zabytkowych nagrobków oraz zapomnianych mogił. Dwa lata temu ze względu na obostrzenia zbiórka nie mogła się odbyć, natomiast w tamtym roku udało się zebrać rekordową sumę, bo było to ponad piętnaście i pół tysiąca złotych.
I z góry już chciałem podziękować za, za te wszystkie datki, które będą wrzucone do puszki. Mogę powiedzieć, że e, liczy się każdy grosz, każda złotówka, to nie jest tak, że trzeba wrzucić dużo, a z tego wszystkiego się potem bardzo ładnie sumuje nam, nam kwota. E, w listopadzie na pewno skończymy, bo zaczęliśmy, a nie udało się tego zrobić do, do, nie uda się zrobić do końca października. Będą za, od, odnowione dwie tablice z piaskowca, najstarsze chyba na naszym cmentarzu zachowane. One były wmurowane w mur przy bramie cmentarnej. Będą teraz w nowym miejscu, dobry, dobrze wyeksponowane, żeby były czytelne, widoczne dla każdego. Co będzie dalej, zobaczymy. Zależy to wszystko też od, oczywiście od wyników kwestii.
W tym roku Towarzystwo Przyjaciół Zgierza wraz ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego będą chcieli w sposób szczególny uczcić pamięć zmarłych pedagogów. Wybrano pięćdziesiąt grobów nauczycieli, na których zostanie umieszczona tabliczka.
Chcemy, aby na, w czasie obchodów Dnia Wszystkich Świętych na każdym grobie nauczyciela znalazła się właśnie ta tabliczka. Każda społeczność szkolna żegna swojego nauczyciela, ale nie zapomina. Stąd też napis Nauczyciel pamiętamy i nazwa szkoły, w której ten nauczyciel uczył.
Kwestujących będzie można spotkać na najstarszych zgierskich cmentarzach przy ulicy Piotra Skargi oraz przy ulicy Spacerowej trzydziestego pierwszego października i pierwszego listopada w godzinach dziewiąta trzydzieści, szesnasta trzydzieści, a nawet do siedemnastej. Kwesta prowadzona będzie zgodnie z ustaloną tradycją, przy wsparciu młodzieży z różnych szkół. Będzie to w sumie około stu dwudziestu wolontariuszy. Jesienne grabienie liści zaburza cykl życiowy jeży, dlatego warto zostawić ich trochę w swoim ogrodzie, bo to właśnie piękna złota jesień pomaga przetrwać im zimę. Miasto zachęca do udziału w akcji.
Liście to nie śmieci, tworzą ochronę dla roślin i są stołówką oraz schronieniem dla zwierząt. Dlatego Urząd Miasta zachęca do stworzenia jeżom domów na zimę w przydomowych ogródkach.
Przede wszystkim liście to nie śmieci, przede wszystkim musimy dbać o nasze środowisko naturalne, w którym żyjemy. Liście pozostawione na zimę są wspaniałym schronieniem dla różnych drobnych żyjątek. Chronią je przed mrozem i, i zimą.
Liście będą oczywiście grabione w mieście, jednakże tam, gdzie jest to możliwe, powstaną specjalnie stworzone kopce.
Akcja będzie polegała na budowaniu pryzm, pryzm dla kopców, dla kopców dla jeży. Będą też domki dla jeży, będą opatrzone one tabliczkami, tu śpi jeż, dla stworzenia takiego bezpieczeństwa.
Oczywiście będziemy pozostawiać w parku pod drzewami, pod krzewami pryzmy liści dla schronienia innych zwierząt, wiewiórek, biedronek i drobnych ptaków.
Niedługo na stronie urzędu pojawią się materiały, jak je zrobić. Dbajmy o jeże, które są symbolem naszego miasta.
Tylko ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.